Trenerze, za nami obóz w Istebnej, czyli można podsumować wkrótce: praca, praca i jeszcze raz praca.
Praca, praca, jeszcze raz praca. Oczywiście takie wnioski były po ostatnich badaniach wydolnościowych. Na tym zgrupowaniu skupiliśmy się na mocy tlenowej, jak również na sile. Natomiast nie zapomnieliśmy również o akcencie szybkości, jak również takim wszechstronnym usprawnieniu organizmów naszych zawodników.
Czy po takim obozie piłkarze mogą tęsknić za piłkami?
Myślę, że tak. Myślę, że na pewno tak, bo troszkę tych kilometrów mają w nogach. Pracowaliśmy na dużych intensywnościach. Zresztą to nie zmieni się w najbliższych tygodniach, ale już tutaj dojdzie do tego ten element piłkarski, czyli piłki. Więcej tych piłek generalnie.
Sparingi zimowe mają to do siebie, że wyniki często nie odzwierciedlają sytuacji, gdyż nie wiadomo, który zespół jest w jakim przygotowaniu, więc zakładam, że są to takie jednostki, na których będziecie obserwować czy ustawienie, czy może szukać nowych pozycji dla piłkarzy, bo coś mówiliście, że może gdzieś będziecie próbować piłkarzy na właśnie nowych pozycjach na boisku.
Zgadza się, już w jutrzejszym meczu kontrolnym z Karwiną będziemy mogli zaobserwować starego, nowego zawodnika na pozycji numer 2, czyli prawy obrońca, bo przypomnę, że w pierwszym meczu niestety nie będziemy mogli obejrzeć Sierczyńskiego, a nie będziemy mogli również obejrzeć Łukasza Sołowieja, także tutaj w tym elemencie też będziemy musieli się skupić i szukamy na tą pozycję również zawodnika.
Dzisiaj przyjechał zawodnik ze Słowacji, Janosik, czyli wysoki stoper. Czy gdzieś jest to priorytet? Ta ilość straconych bramek w rundzie jesiennej pokazuje, że chyba gdzieś przydałaby się też dopływ krwi na te defensywne pozycje.
Zapewne, no, oczywiście najpierw formacje defensywne, od tego zaczynamy. Pamiętamy również o linii pomocy i pamiętamy również o naszych napastnikach. Oni akurat spisują się bardzo dobrze, bardzo fajnie się uzupełniają. Natomiast tutaj znowu będę musiał wrócić do tego, że w pierwszym meczu nie będzie mógł wystąpić Sołowiej, stąd też zabezpieczamy się poprzez testowanie kolejnych zawodników. Czy to będzie akurat ten zawodnik, to się okaże.
Wyróżnienie, Dziennik Zachodni, plebiscyt na trenera roku, do końca trwała rywalizacja. Tytuł przypadł dla trenera. Jest to jakaś podwójna satysfakcja i dodatkowa motywacja do dalszej pracy?
Plebiscyt, jak sama nazwa na to wskazuje, to jest jakby forma zabawy, ale każdą zabawę, każdą grę fajnie jest wygrać. Ja się bardzo z tego wyróżnienia cieszę. Oczywiście to jest jakiś bodziec do pracy. Ja współczuję tylko tym ludziom, którzy na mnie oddali głos, bo teraz rachunki zapewne przyjdą wysokie.
<laughs> Na koniec zapytam, jakie plany na te najbliższe tygodnie, bo już niedługo kolejny wyjazd, kolejny obóz i czy tam będzie również dużo ciężkiej pracy, czy jednak te piłki pojawią się już i będą pomału dominować zajęcia?
Piłki może jeszcze nie w tym okresie nie będą tak dominowały tych zajęć, oczywiście będzie ich z każdym treningiem coraz więcej. Natomiast na tych dwóch tygodniach skupiamy się naprawdę na dużej intensywności. Musimy się solidnie i mocno przygotować do tej rundy rewanżowej, bo każdy ma świadomość, o co gramy, co możemy zyskać. Także to jest niezbędne do tego, żeby te cele osiągać.